Mamy super sprzęt, a wciąż strzelamy tylko do beczek.
A co wolałbyś robić?
No nie wiem, może ratować zakładników, załatwiać terrorystów w zwolnionym tempie, jak w filmach, mówić ludziom, żeby spadali z mojego samolotu.
Chcesz być jak Harrison Ford w Air Force One?
A ty nie?
Nie, lepiej być Indianą Jonesem.
Wolę Harrisona Forda.
Ale Indiana to Ford.
Serio?
No.
Pierdolenie kotka za pomocą i rozpylał wszędzie D D T. Ogromne chmury D D T. I wszystkie dzieciaki, które bawiły się na podwórku, wbiegały w te chmury i udawaliśmy, że jesteśmy aniołami. A teraz mówią, że od D D T odbija szajba.
Może zamiast D D T trzeba było spróbować M P trzy, e?
Chodzi mi tylko o to, że może jestem taki, jaki jestem, bo nawdychałem się za dużo D D T, jak byłem dzieckiem.
Nikt nie docenia moich żartów.
Ten był niezły.
Dzięki, sierżancie.
Na Predatorze, dawaj.
O, dobre. Chyba ta, jak Billy stoi na moście z tym swoim wielgachnym nożem.
Co? Scena z nożem?
Ta, scena z nożem.
Billy to cipa, totalny pojeb.
Nie jest żadną cipą ani pojebem.
Nie idzie się kurde walczyć na klaty z jebanym Predatorem. Sekunda i po tobie.
Nie o to chodzi, stary, ty nic nie czaisz, no. Ten gość zakłócił naturalny porządek rzeczy. No i Billy chciał stawić mu czoła, mano a mano. Łowca przeciwko łowcy, to sprawa ducha, stary.
Wjeżdżaj mi tu ze z hiszpańskim. Ta scena jest do dupy. Aż mi wstyd, że cię znam.
A mi wstyd, że znam ciebie. No dobra, twoja ulubiona scena.
Kiedy po raz pierwszy widzisz, jak ten skurwiel wychodzi zza drzew, normalnie szok. Kurwa, prawie się zeszczał.
To nawet nie jest scena.
Właśnie, że jest.
On cały film biega po tych drzewach, litości.